Witam serdecznie wszystkich. Jesteśmy wolontariuszami z Fundacji Elusive Child Protection Unit Poland oraz Fundacji Dość. W dniu dzisiejszym przyjechaliśmy do Będzina, do pana Adama. Jak zdążyliśmy ustalić, pan Adam ma sześćdziesiąt sześć lat, nie trzydzieści cztery, tak jak informował każde dziecko. Ma sześćdziesiąt sześć lat oraz jest osobą, która porusza się na wózku inwalidzkim. Z powodu e, uzębienia niestety kontakt z tym, z tym panem jest utrudniony. Jak zdążyliśmy ustalić, pan Adam jest w pełni sprawnie umysłowo. Jego poruszanie się na wózku wynika nie z jakiejkolwiek niepełnosprawności, tylko z powodu tego, że bolą go nogi i nie za bardzo może ustać. To też podejrzewam, wiek na to ma duży wpływ. Pan Adam generalnie bardzo dobrze rozumie to, co pisał. Wie, wie mniej więcej, z kim pisał, nie potrafi określić tej liczby. Dzisiaj niestety będzie monolog, ponieważ pan Adam, tak jak wspomniałem wcześniej, ma bardzo duże problemy z wymową. Ciężko nam się jest z, z nim porozumieć, ale to nie przeszkadzało mu, aby z kilkunastoma osobami nieletnimi pisać w sposób bardzo dojrzały. Bardzo często informował dzieci, że ma powyżej trzydziestu czterech lat, co od razu udało się obalić poprzez właśnie spojrzenie na niego. trzydzieści cztery powiedziałem.
No czterdzieści też było.
No czterdzieści też było powiedziane, owszem. E, aczkolwiek e, od razu jak na niego spojrzeliśmy, wiedzieliśmy, że to jest nieco zakłamany wiek. Wysyłał oczywiście zdjęcia swoje z przeszłości, gdzie był jeszcze ładny i powabny. Był bardzo przystojnym e, facetem. Dziwne, że się nie ustatkował z rówieśniczką. Mm, tak jak wspomniałem, pan Adam, sześćdziesięciosześciolatek, podający się za trzydziestoczterolatka, wypisywał do, uwaga, to jest chyba rekord, przynajmniej dziewięciu naszych wabików. Co oznacza, że musiał kontaktować się z bardzo, bardzo dużą ilością innych dzieci, ponieważ szansa, żeby trafił na osoby, które podają się za dzieci, tak, tak bez problemu na nie trafić. <clears throat> Adam, zajmujesz się czymś aktualnie, czy jesteś tylko i wyłącznie na rencie? Możesz kiwnąć głową, czy tam coś. Jest renta?
Emerytura.
Em- emerytura, okej. Czyli Adam jest emerytem, pobiera z, z państwa zasiłek emerytalny. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Będzinie. Jesteśmy w Będzinie. Dobrze, Adam, przytoczę kilka Twoich złotych tekstów, które obdarzyłeś dzieci, z którymi miałeś kontakt. Łatwo z nich wyczytać, że jesteś naprawdę bardzo sprawnym facetem, ponieważ treści te właśnie w postaci zdjęć, filmów, twoich własnych, czy też pobranych z internetu sugerują, że no, musi być z ciebie jurny koleś. Chcesz zobaczyć mojego? Oczywiście, kochana, ja nikomu nie, jak nikomu nie powiesz i będziesz pilnować swojego telefonu. Nagminnie wysyłałeś jednemu z dzieci zdjęcia o treści pornograficznej. Mamy też gdzieś tam informację, że pojawiały się również dzieci, dziecięca pornografia, aczkolwiek jest to dla nas tylko i wyłącznie poszlaka, ponieważ, ponieważ nie widzieliśmy tego dokładnie.
Nie. Życie. Skąd?
Mhm. Jak chcesz, to ci wszystko wytłumaczę. Co robiłaś sobie, kiedy, kiedy robiłaś palcówkę, kochana? Palcówkę. Pokazać ci na zdjęciu, jak to robią dziewczyny? Tobie też urosną włosy na cipeczce już niedługo. Każdemu tam urosną. Tobie też. Pokażę ci palcówkę. I wysyłasz w tym momencie dwa filmy. Dwa filmy, podczas których kobieta się masturbuje.
No, bo miałem od dorosłych.
Miałeś od dorosłych.
Od dorosłych.
Okej. Dobrze, miałeś od dorosłych te, te zdjęcia. Pobrałeś je z internetu, czy gdzieś masz jakąś koleżankę, która ci wysyła tego typu treści?
Nie, z internetu. Za pieniądze.
Mhm. Dobrze. E, powiedz mi, czy odczuwasz jakiś duży pociąg do osób transpłciowych?
Nie.
Ponieważ nagminnie, praktycznie w każdej konwersacji, którą czytaliśmy, wysyłasz zdjęcia, filmy, przepraszam, kobiet z męskim przyrodzeniem.
A, a. No, bo pisały do mnie.
Piszą do ciebie, tak?
Pisały, bo żem przerwał kontakt.
Aha. Okej.
Bez kasa.
Okej. sześćdziesięcioletni, sześćdziesięciosześcioletni Adam twierdzi, że osoby transpłciowe piszą do niego, pisały do niego e, i wysyłały mu właśnie takie treści jak kobieta e, masturbuje się e, posiadając przy tym męskie genitalia. No okej, no nie chce mi się za bardzo w to wierzyć, ale jeżeli tak twierdzisz, to tak musi być.
Tak,
Mm. Po czym wysyłasz zdjęcia e, kobiety, kobiety, kobiety oczywiście, i informujesz, to jest łechtaczka. Taki mały języczek z przodu twojej cipeczki. Jego się delikatnie pieści palcem, aż dziurka będzie wilgotna. Proszę cię, zrób zdjęcie swojej cipeczki i prześlij mi, bardzo cię proszę.
a jednego.
Ani jednego.
A jednego.
Nie dostałeś od dziecka?
Nie dostałem.
Nie dostałeś.
Nie.
Czyli twoje prośby spełzły na niczym.
Na niczym.
Szkoda, nie? Chciałeś bardzo.
Nie no, ludzi jak nie wysyłają,
Niestety, ale cię nie rozumiem. Yy, podczas tej jednej rozmowy, bo mamy tak dużo materiału, że niestety, ale nie byliśmy w stanie go wydrukować w całości. Wydrukowałem zdjęcia tylko i wyłącznie trzech dzieci, z którymi pisałeś. Teraz jakby cytuję ci wypowiedzi tylko z jednej rozmowy z dzieckiem. Była to czwarta wypowiedź prawdopodobnie, czwarta chyba, albo trzecia. Dziecko zdążyło cię już kilkukrotnie razy poinformować, że ma jedenaście lat.
No.
Powiesz mi tak naprawdę, ile dzieci zaczepiłeś?
Naprawdę, no w sumie już pięć, sześć, żeby nie więcej.
Adam, to jest niemożliwe. Już przed live'em rozmawialiśmy o tym. Ja ci nie wierzę w to, że mówisz pięć sześć dzieci. Na początku powiedziałeś, że dwójka, teraz twierdzisz, że pięć sześć dzieci.
Bo dwójka to teraz jeszcze pisze.
Jestem przekonany, że podczas setki dzieci dwójka z nich pewnie była dorosła.
Nie, dwójka jeszcze pisze.
Aha, że dwój, z dwójką jeszcze piszesz.
Pisze, a reszta już w ogóle.
Dobrze. I ile tak naprawdę dzieci zaczepiłeś yy, przez Messengera? Jeżeli masz odwagę, bardzo cię powie, proszę powiedz.
No w sumie to ja, no takie dziewięć, osiem ludzi nie jestem w stanie.
Potwierdzasz tylko i wyłącznie liczbę dowodów, które na ciebie mamy, bo muszę yy, widzów poinformować, że pisał, tak jak już wcześniej wspomniałem, z dziewięcioma naszymi wabikami. Przez co ja osobiście rozumiem, sądząc po liczbie dzieci w Polsce, sądząc po liczbie naszych wabików, jest nikła szansa, że kontaktowałeś się tylko i wyłącznie z wabikami. Jest to prawie niemożliwe, graniczy wręcz z cudem. Więc musiałeś yy, przynajmniej, no tak, ja mogę tylko i wyłącznie tak stwierdzić, że było to dwadzieścia, trzydzieści, może nawet sto dzieci, do których prawdopodobnie napisałeś i otrzymywałeś od nich również jakiekolwiek kontakty zwrotne.
Ale na Facebooku tyle nie ma.
No, tego też nie zrozumiałem. Dobrze, czytam dalej.
Na Facebooku nie ma tyle.
Na Facebooku nie masz tyle.
Nie.
Okej. Okay. Informujesz dziecko e, kolejną taką złotą informacją. Bawię się swoim fiutem. Chcesz zobaczyć? Nie wiem, e, nie wiem, co ma chłopak. Nie, nie wiesz, co ma chłopak. Możesz zobaczyć, jak chcesz. Dorośnij wreszcie, to chcesz i wysyłasz kilka filmików. Informujesz jedenastoletnie dziecko, żeby dorosło wreszcie, po czym bombardujesz je treściami erotycznymi? Czy w ogóle wiesz, w jakim wieku w Polsce można uprawiać seks?
No osiemnaście.
Ile?
Osiemnaście.
osiemnaście byłoby jak najbardziej w porządku. Niestety w Polsce od piętnastego roku życia. Co oznacza, że do piętnastego roku życia dzieciom nie powinno się wyświetlać tego typu treści.
No, jak jest Czy czternastolatka, czy czternastolatka,
Niestety dalej Cię nie rozumiemy.
czy czternastolatka, czternaście.
Widzów informujemy, że Adam jest trzeźwy, w stu procentach trzeźwy. Jest osobą bez uzębienia, dlatego ma takie problemy z wymową.
Adam jest osobą y, ograniczoną ruchowo i ograniczoną werbalnie, jednak w pełni świadomą umysłowo, co nie stanowiło problemu w korespondowaniu z dziećmi.
Oczywiście. Wielokrotnie podawał się za kogoś, kim nie jest, tak? Jako osoba trzydziestoczteroletnia pisałeś w tym roku z dziećmi, więc okłamywałeś praktycznie każdego swojego rozmówcę, każdą swoją rozmówczynię, co najmniej o trzydzieści dwa lata, z tego co tak na szybko policzyłem.
No to, no.
Niektórym faktycznie powiedziałeś, że masz czterdzieści lat, więc tutaj już twój street wynosił tylko dwadzieścia sześć lat. No, powiedz mi tak chociaż kiwnij głową czy coś, żebyśmy się też zrozumieli. E, ilo, ilu, ym, przepraszam, żeby tak dobrze to stwierdzić. Z iloma dziećmi pisałeś, którym proponowałeś spotkanie?
Słuchanie
Spotkanie. Spotkanie z dzieckiem.
w życiu, w życiu, jak
W życiu. Czyli jesteś zainteresowany wyłącznie wysyłanie, wysyłanie treści erotycznych do dzieci. To jest jakby...
ja jest, nie ma, nie ma wózku,
Ja nie wiem w jaki sposób, no. Skoro masz trzydzieści cztery lata, to prawdopodobnie jesteś dobrze zarabiającym, przystojnym młodzieńcem z super samochodem i podrywasz dzieci w internecie.
a, a w samochodzie w życiu nie bogatki samochód.
Okej. No to, no to po co twierdzisz, że masz trzydzieści cztery lata?
I po prostu z nudów.
Z nudów. Kurczę. Coraz częściej trafiamy na e, osoby o skłonnościach pedofilskich, którzy z nudów albo z powodu alkoholu. O, może tutaj trafiliśmy, może pijesz alkohol.
Nie.
Pijesz?
Dwa lata, zero. I nie wolno.
Dwa lata zero. No tak, tu nie wolno. To, to prawda. Lecimy dalej. E, pokażę Ci fiuta z ogolonymi włosami. Chcesz? Po czym cyk, wysyłasz zdjęcie penisa. To jest moje. W internecie nie ma takich zdjęć. Obejrz dokładnie.
A to,
Uczysz biologii, uczysz anatomii?
a to była ta yy, baba chłop, no.
No tak, wysyłałeś bardzo często zdjęcia transwestytów, osoby transpłciowych, e, więc
Tak. No to i ja.
zdjęcia, filmy, wszystko wysyłałeś. Jak leci. Mamy na ciebie tyle dowodów, że mój kolega T K, nagrywając te twoje wypociny kilkumiesięczne, <laughs> zamiast płyty C D musiał użyć płyty D V D. Dosłownie, bo materiały się nie mieściły.
Mam dużo.
No. Eee, lecimy dalej. Proszę cię, pokaż mi swoją cipeczkę. Uwielbiam to. Bardzo cię proszę. Ja ci pokazałem mojego fiuta. Uwielbiam takie młode cipeczki.
A jednego
<laughs> Ani jednego.
zdjęcia.
Znaczy wiesz co, ja szczerze wierzę, że policja dokładnie przeszuka twój telefon ra razem z wyczyszczonymi już wcześniej elementami, e, bo jak informujesz, poinformowałeś nas wcześniej, że mm, już nie utrzymujesz kontaktów z dziećmi, że usunąłeś Messengera, tak?
Nie,
Policja w chwilę go przywróci, z powrotem się zalogują, z powrotem zobaczą twoją historię wiadomości, może nawet skontaktują się z Metą, żeby udostępnili twoje archiwalne rozmowy.
dwie.
Szczerze wierzę, że będziesz miał okazję...
Za krótko, za krótko mam telefon.
Proszę? Krótko masz telefon. Okej. No, to, to już go nie będziesz miał raczej. Mm, wyślij mi zdjęcie twojej cipki, jak możesz. Ja wysłałem ci mojego fiuta. Wyślij na Messenger, kochanie. Cały czas nagminnie i usilnie proponujesz dziecku, aby wysyłało zdjęcia swoich genitaliów. No, brawo. Mam teraz kolejne dziecko. Tutaj też masz takie perły, chłopie, że naprawdę ja nie byłem w stanie tego wczoraj do końca przeczytać, kiedy się przygotowywałem do dzisiejszego live'a. Zawsze gdzieś tam przygotuję się, staram się mieć też odpowiedź na każde twoje pytanie, gdybyś oczywiście chciał rozmawiać, mógł rozmawiać. Jednakże czytając wczoraj te, to pierwsze dziecko, nie dałem rady, naprawdę nie dałem rady. Dzisiaj czytam niektóre z tych dzieci po raz pierwszy, ponieważ mnie to obrzydza, naprawdę. Nie wiesz, co to palcówka? Wpycha się palec do dziurki między nogami i rusza w przód i w tył, coraz szybciej, aż będzie ci przyjemnie. Spytaj koleżanek, albo sama spróbuj, sama przyjemność. Młodsze to robią, to jest twoja cipeczka. Strasznie jesteś wyedukowany pod tym względem. Jakie masz z tym doświadczenie? Masz, miałeś jakąś żonę? Czy jesteś kawalerem starym?
czterdzieści lat temu, czy pięćdziesiąt.
czterdzieści lat temu? pięćdziesiąt lat temu miałeś...
Nie no, ale wszystko, nie wiem, ślubu nawet.
Okej. Ale co, od czterdziestu lub pięćdziesięciu lat nie masz kobiety, tak?
Nie.
Aha.
Miałem jedną i później przejechał.
Aha, rozumiem. A jak długo byłeś w związku małżeńskim?
Nie byłem żonaty.
A, nie miał ślubu. No nie zrozumiałem, przepraszam, mi się wydawało, że czterdzieści pięćdziesiąt lat temu, dobra.
Tak wychował.
Dwa albo trzy lata.
Mhm. Wydoroślej wreszcie. Twoje koleżanki na pewno widziały, więc napisz otwarcie. E, odwagi. Czy chcesz zobaczyć mojego fiuta? Tak czy nie? Odpowiedz.
Co tu pokazywać?
Jeszcze raz?
Co tu pokazywać?
Co tu pokazywać?
No.
No ale widzieliśmy te zdjęcia. Normalnie pokazywałeś też swoje zdjęcia. Poznaliśmy po kołdrze. Kojarzysz zdjęcie zielonej kołdry? Okno bez y, firanek.
A, mówiłem zdjęcia.
Okno bez firanek, zielona kołdra.
Okno to ostatnio.
Było to wszystko pokazane na zdjęciu. Bardzo łatwo można było dostrzec, że to jest twoja kołdra.
To ostatnio.
Praktycznie bezbłędnie. <clears throat> Właśnie palcówki ty też możesz to zrobić. To bardzo przyjemne. A skądże? Nie boli. Trzeba to zrobić delikatnie. Ja mam więcej zdjęć, jak to się robi. Chcesz? Czego się boisz? Przyjemności? A teraz zobacz więcej. Wysyłasz filmiki? Znam trzynastolatki, które to lubią. No musisz mi teraz rozwinąć. Możemy powoli, jeżeli, jeżeli chcesz. Tylko bardzo cię proszę wyraźnie. O jakich trzynastolatkach mówisz w tym yy, wersie?
trzynaście.
Piszesz, no. Łapiesz mnie za słówka dzisiaj.
Przepraszam.
No dajesz, Adaś.
trzynaście.
Tak. Napisałeś dokładnie. A teraz zobacz więcej. Wysyłasz filmiki. Znam trzynastolatki, które to lubią.
A bo chodziło o to, że napisała do mnie jedna na trzynaście ponad.
Cytując mojego przyjaciela, mów dużymi literami.
Ponad miała trzynaście lat. Ponad.
Ponad trzynaście lat.
I pierwsze pytanie jej.
To tak jak ty miałeś ponad trzydzieści cztery lata.
No. Pierwsze pytanie jej było pokaż fiuta. Takie było pytanie.
Mm, kompletnie nie. Widzów ewentualnie informujemy, że można użyć transle...
No, przepraszamy najmocniej, przepraszamy najmocniej, nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrozumieć. Tutaj wszedłem, tak, wszedłem czarnemu w paradę troszeczkę.
Translator może się tutaj przydać. Mm, <laughs> lecimy dalej. To nie uczą was w szkole, jak się robi dzieci? Czy chcesz się dowiedzieć ze zdjęciami? Czy chcesz? Napisz, wytłumaczę ci wszystko, jak się robi dzieci. Wiesz co? Polubiłem cię. Kurczę. Jak się robi dzieci, Adaś? <laughs> Masz dzieci? Nie masz?
Miałem.
Jak miałeś dzieci?
No podobno, że umarł.
Aha, bardzo mi przykro.
Syn. Podobno, że umarł. Tak mówili.
Mhm, tak mówili.
Będzie. Ja nie uczył
Czyli jakby nie masz informacji. Mo- może po prostu nie utrzymuje z tobą kontaktu.
w ogóle już czterdzieści lat.
Aha. Ale mówisz, że umarł. No, czyli może nie umarł, a może...
Dowiedzieli, dowiedzieli z opinii, że Po prostu umarł.
Okej, no ja bym też z takim ojcem nie chciał utrzymywać kontaktu, więc może go trochę nawet rozumiem. Jeżeli to będziesz oglądał, synu Adama, <laughs> jak dobrze. Jak Tomek Tada, nie? Syn Bogdana. <laughs> Synu Adama, jak to będziesz oglądał, no to współczujemy dokładnie, bo musiałeś mieć ciężkie dzieciństwo.
Współczujemy.
No nie serio.
Yy, kolejne, tu mam akurat sto jedenaście. Wo- wolno, kochanie, obudź się wreszcie. Wsadziłbym ci paluszek do dziurki i ruszał, i ruszał, aż byś się spuściła kilka razy i miałabyś wielką przyjemność i rozkosz. Pragnę cię poinformować, panie ginekologu i ten, że kobieta raczej się nie spuszcza.
Albo to było tak.
To się nazywa inaczej.
Wiem, ale...
Raczej. Raczej.
Getty Kate.
<laughs> Przepraszam.
Co, czytamy trzecią twoją korespondencję? Powiedz mi jedną rzecz. Czy jest ci chociaż trochę przykro, bo jesteśmy tutaj z tobą już prawie godzinę. No może nie taką godzinę.
czterdzieści.
czterdzieści minut. I ani razu nie wykryłem u ciebie żadnej skruchy. Kompletnie żadnej.
No i a w sumie, bo w sumie, że dzwoniłem niepotrzebnie.
Ja wiem, że masz już swój wiek i tak naprawdę może mniej rzeczy cię już interesować. Nie rozumiem, mów wyraźnie.
Niepotrzebnie.
Niepotrzebnie dzwoniłem do dzieci,
No.
Mhm.
Niepotrzebnie dzwonię do dzieci.
Mhm. No, dalej tu nie widzę żadnej skruchy.
bo dorosłe to bez przerwy, no, kasa i kasa i kasa by wysyła, a one wysyłają.
Mhm. Dobra. Mam tutaj kolejne top dziesięć. Dziecko numer trzy. Mamy jeszcze troszkę czasu. Będzin akurat ma zbyt mało patroli, żeby w niedzielę nam tutaj coś przysłać. Prawdopodobnie i tak tego live'a skończymy, zanim zostaniesz zakuty w kajdanki. Przechodzimy do rzeczy. Oczywiście, byleby nikt nie wiedział, chyba że twoja najlepsza koleżanka. Co chcesz zobaczyć? Mam dużo zdjęć. Czy chcesz zobaczyć mojego fiuta? Jesteś wystarczająco duża. W tym momencie wysyłasz dwa zdjęcia z masturbacji. To jest mój fiut. Po czym wysłałeś zdjęcie penisa. To jest mój fiut. Już niedługo będziesz mieć go w swojej cipeczce. Całego, kochanie. I wysyłasz filmy porno.
Tak się robi dzieci, kochanie. Och, jakbym ci wylizał łechteczkę, to byś jęczała z rozkoszy. Pamiętasz, jak zadawałem ci pytanie, czy chciałeś się spotkać z dzieckiem?
No w życiu, w jaki sposób?
Zaprzeczyłeś. Zaprzeczyłeś. Ja nie wiem w jaki sposób, no ale generalnie oferujesz tutaj tego typu czynności z dzieckiem.
Nie no, w życiu. Jest to chyba z morza, o ile dobrze pamiętam.
Ja nie wiem gdzie.
Te dzieci z morza.
Dzieci z nadmorza.
Dzieci, no, ja nie wiem, gdzie są wszystkie dzieci, z którymi pisałeś.
Jest. Z morza chyba.
Jedno jest pewne, że na pewno w Polsce. Widzów informujemy, że jesteśmy w miejscowości Będzin, województwo śląskie.
A Adam korespondował z dziewięcioma osobami nieletnimi poniżej piętnastego roku życia.
Co najmniej korespondował z dziewięcioma naszymi, tak, naszymi wabikami.
Co najmniej, co najmniej. Znaczy mamy udokumentowane.
Jest sto procent pewności, że korespondował z większą ilością dzieci.
Z większą ilością. Dokładnie.
Chcesz zobaczyć, jak mi stanął z samego ranka? I wysyłasz zdjęcia swojego penisa właśnie w tym momencie. Jesteś już prawie dorosła. dorosła. Rosną ci włoski na cipce? Na cipeczce. Tak tobie, e, przepraszam, też tobie już rosną pewnie. No to co masz między nogami? Nie bądź dzieckiem. <laughs> Nie bądź dzieckiem. No, podchodzisz do osoby z, z depresją i mówisz, nie bądź smutny.
Czekaj, to jest
Co?
do Lakiego, czyli do dziesięciolatki tak pisał.
Do jedenastolatki w tym przypadku.
Do jedenastolatki, tak.
E, dalej. E, czego się wstydzisz? Mnie? Jakoś ja się nie wstydzę, jakoś ja się nie wstydzę. Pokazuję, co mam. Czego nie widziałaś? E, kiedyś musisz się tego nauczyć, kochanie. Im wcześniej, tym lepiej dla ciebie. No i tutaj już ci powiem, e, że e, no mylisz się, no nie im wcześniej, tym lepiej, ponieważ umysł dziecka nie jest rozwinięty w tym wieku. Jedenastoletnie dziecko, z którym aktualnie tutaj pisałeś, powinno zająć się szkołą, językami, rozwijaniem samego siebie, poszukiwaniem swoich yy, zainteresowań, rozwijaniem swoich umiejętności, które w tym wieku nie są tak rozwinięte jak u osoby dorosłej, faktycznie dorosłej. A ty informujesz jedenastoletnie dziecko, żeby nie było dzieckiem oraz że im wcześniej zacznie, tym lepiej.
Wysyłałem.
Człowieku, gdybym tutaj ja, yy, przepraszam, gdyby na moim miejscu stał ojciec tego dziecka, to ja ci gwarantuję, że nie ma kości, której będzie miał połamanej.
A.
No uwierz mi. Nie, to, to jest... My jesteśmy naprawdę bardzo opanowani, jesteśmy szkoleni do tego, żeby móc się z tobą tutaj jakoś porozumiewać, żeby ci nie, nic nie zagrażało, żebyś nie miał tutaj żadnej krzywdy. Mam nadzieję, że nie czujesz się w jakikolwiek sposób pokrzywdzony. Przeszliśmy na tył budynku z uwagi na to, że to jest cień. Musieliśmy się zabrać z, ze słonecznego tarasu.
Widzów jednocześnie informujemy, że masz sześćdziesiąt sześć lat. sześćdziesięciosześciolatek piszący do jedenastolatki, informujący o tym, żeby nie była dzieckiem oraz informujący o tym, że im wcześniej, tym lepiej.
Błąd.
No mam nadzieję, że prokurator też zauważy ten błąd i nagrodzi cię odpowiednio za twoje słowa, czyny i tak dalej. W szkole nie będą cię tego uczyć. Pokażę ci, jak to się robi. Jesteś na tyle dorosła, że możesz obejrzeć dokładnie, kochanie. Zapewniam cię, że możesz. Masz już trzynaście lat. W tym momencie poinformowałeś, że jesteś tego świadomy, ile dziecko ma lat.
No, powiedziałem, że trzynaście.
Jakbyś nie mogła, to bym nie pokazywał. Bym spytał koleżanki, czy oglądają. To je zaproś, nie krępuj się. Tak, kochanie? Co chcecie oglądać? Jak y, która będzie chciała... E, przepraszam. Jak która będzie chciała, a ty, kochanie, nie masz nic przeciwko, to zaproś je. Pokaż, pokażę, co będziecie chciały. Tak, kochanie, co będziecie oglądać. Jak będziecie chciały, to chętnie wam pokażę, co mogę. No nic nie możesz, no.
Nic.
Jedyne, co możesz, to wysyłać zdjęcia treści, które masz na telefonie. Jak mniemam, masz tam dużo pornografii. Tak? Masz telefon od niedawna, jak sam powiedziałeś.
Mam co dorosłe przysyłali mi.
Dorosłe ci przysyłały, tak?
No. I tylko te mam, bo innych nie.
Okej. Okej. Dobra. Mm. O, tutaj byśmy jedną właśnie też wypowiedź twoją powiedzieli. Chciałbym, żebyś jak najszybciej nauczyła się robić palcówkę. Kochanie, żeby ci było jak najlepiej, rozkosznie i przyjemnie, bo bardzo cię lubię, kochanie. Najpierw zobacz. I wysyłasz w tym momencie cztery filmy z masturbacji dziewczyn, w tym pornografię dziecięcą.
Dzisiaj nie byłem.
No mam takie informacje, co prawda może to być tylko i wyłącznie poszlaka, to może być oczywiście osoba dorosła, wyglądająca bardzo młodo.
Dziecięce nie byłem w życiu. No skąd?
Ja tego osobiście nie potwierdzę. Z uwagi na to, że nie widziałem tego filmu, ja nie lubię oglądać tego typu rzeczy.
No bo nie byłem, bo skąd?
Ja przeważnie skupiam się na twojej rozmowie, nie oglądam e, filmów, które wysyłasz. E, lubię mieć też czysty umysł, bo gdybym obejrzał, mógłbym być innym człowiekiem. E, robi sobie dobrze kochana. Ona wie, jaka to rozkosz i przyjemność. Ty też możesz to robić. Już ośmioletnie dziewczynki to robią. Nie boją się. Człowieku, ośmioletnie dziewczynki. Jeżeli na twoim telefonie policja znajdzie ośmioletnie dziewczynki, że się z nimi kontaktowałeś, że masz jakieś zdjęcia, filmy ośmioletnich dzieci, człowieku, to ty, no przysięgam Bogu, w twoim wypadku dożywocie to będzie coś bardzo przyjemnego.
Nie, ośmioletnie to pisałem, że u sąsiada
I bardzo krótko.
Ale się nam wiatr pojawił. Ośmioletnia kilka razy dziennie zamykała się w łazience i robiła to swoim paluszkiem. Ty też możesz robić swoim paluszkiem. Ośmioletnia dziewczynka.
A to gdzieś, gdzieś czytałem, to to czytałem.
Skąd masz informację, że ośmioletnia dziewczynka robi sobie... Gdzieś czytałeś. Co ty czytasz?
Jej w czasopisie, jak przeżółce czy gdzieś.
Dobrze.
Do lekarza było takie.
Przeczytam ci ostatnią twoją wypowiedź, nim skończymy, bo ten live już się robi coraz bardziej obrzydliwy i, i sam ciężko mi sobie z tym poradzić, co, co dopiero mojej kompanii. <clears throat> Teraz już wiesz, musisz w końcu dorosnąć. Masz trzynaście lat, zarośniętą cipeczkę, jesteś gotowa do seksu, kochanie. Ja mówię, co myślę. Ja w twoim wieku widziałem, na co mam kutasa, dziewczyna, na co ma cipeczkę. Jak się robi dzieci, kochanie, a ty?
A.
Czyli w wieku trzynastu lat miałaś już pełny wachlarz wiedzy, tak?
Nie.
Strasznie dużo kłamiesz, zauważyłeś?
Raczej i piętnaście chyba.
Przed dziećmi udajesz kozaka, pokazujesz zdjęcia ze swojej przeszłości, faktycznie jak miałeś trzydzieści czterdzieści lat.
No bo jakie wejście.
Wiem, że nie miałeś wyjścia, no przecież selfie byś sobie nie zrobił. Yy...
Zdjęcia są tylko i wyłącznie z internetu.
Dobrze. Tym akcentem kończymy tego live'a. Przepraszamy, że nie poczekaliśmy na przyjazd policji, jednakże tak jak wspomniałem, do Będzina troszeczkę się jedzie. Yy, najbliższy komisariat ma pewne opóźnienia. Wszystkich widzów, tak jest.
No, patrol jest zajęty. Jest jeden patrol, który, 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 który jest rozdysponowany w terenie i czekamy na jego przybycie. W związku z powyższym nie przedłużamy już. E, kończymy. Dziękujemy za oglądanie i może jeszcze kiedyś do usłyszenia.